Niedziela Miłosierdzia jest po to, żeby powiedzieć, że Bóg czeka na nas w niebie. Rozumiesz, On czeka cały czas. I dlatego nie ma takiego grzechu, którego by Bóg nie mógł przebaczyć. Nie ma takich błędów, których by On nie mógł odpuścić. Co więcej, nie ma takich dróg, z których by nie można było zawrócić. Jeżeli tylko umiesz uczciwie na siebie spojrzeć. Ale to jest jeszcze za mało. Bóg chce więcej. Niedziela Miłosierdzia jest, bo Bóg chce więcej. Zobaczcie, On mówi tak. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Co to znaczy? Wielu z nas, tak przypuszczam, ja często tak mam, wstaję rano i sobie myślę, Boże, to muszę zrobić, to muszę zrobić, to muszę załatwić, to ogarnąć, jeszcze to, tamto, siamto, tamto, to, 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 to i tak do dwudziestej drugiej. Jakoś dam radę. Krzychu, wstawaj, dasz radę, dasz radę, witaminki, jedziesz. I człowiek tak rano myśli, jakie to życie ma trudne i narzeka. Tak naprawdę trochę przeklina swoje życie. Jaką tą żonę mam fatalną, jakie te dzieci nie za bardzo, teściowa to w ogóle w imię Ojca, Syna. Weekend się nie udał i tak dalej, i tak dalej. Potrafimy narzekać. A Chrystus mówi, ja was posyłam. Co to znaczy? Wiesz, kiedy cię Chrystus posłał? Jak powiedziałeś, ja biorę ciebie za żonę i ślubuję ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę. To znaczy, że w tym momencie Chrystus cię posłał, żebyś jej zbudował dom. Dom, w którym ona się będzie czuła bezpiecznie, w którym się będzie czuła ważna. Kiedy powiedziałeś, ja biorę ciebie za żonę, ślubuję ci miłość, to znaczy, że w tym momencie otrzymałeś misję wybudowania jej domu, w którym będzie się czuła kochana. Moment twojego ślubu to jest, to jest wtedy, kiedy, kiedy, kiedy twoja żona otrzymała misję wybudować dom, w którym on się będzie czuł tym jeden, jedynym.
Kiedy cię Chrystus posłał? Jak zobaczyłeś oczy twojej córeczki po raz pierwszy. Jak zobaczyłeś twojego synka, ten jego uśmiech, te jego paluszki po raz pierwszy. W tym momencie otrzymałeś misję. Zbuduj mu dom. Taki dom, który będzie wspominać, za którym będzie tęsknić, o którym będzie marzyć, do którego będzie wracać. Dlaczego? Bo jeżeli doświadczy tego domu, tej miłości, jeżeli spotka miłość, spotka Boga. Jeżeli spotka ciepło, które od ciebie płynie, będzie ocalony, bo będzie miał w środku, w sercu katechezę, że istnieje miłość, że jest Bóg, który zwycięża zło. I tego nie zapomnij, tego się nie da wymazać. Dlatego Chrystus powiedział, ja was posyłam. Wiesz, kiedy cię posłał? Właśnie wtedy, kiedy ciebie ktoś skrzywdził, kiedy ciebie ktoś zranił. Dlaczego? Bo w tym momencie masz okazję mu przebaczyć. W tym momencie masz okazję okazać mu, że nie trzymasz w sercu zła, że zło nie wygrywa, że zło jest pokonane. Jeżeli ty przebaczysz, jeżeli ty się pojednasz, to nagle ten człowiek zobaczy, zło przegrywa. Śmierci nie ma. Jeżeli ktoś wziął od ciebie kasę i kasy ci nie oddaje, a ty się o to nie upominasz, nie, nie wiercisz mu dziury w brzuchu, zostawiasz, olewasz biznes, to nagle ten ktoś widzi, śmierć nie istnieje, że jest coś więcej, ważniejszego niż pieniądze, nawet duże. Ja was posyłam właśnie wtedy, kiedy ciebie ktoś okradł, obgadał, okłamał. Jeżeli to kłamstwo nie jest w stanie zniszczyć przyjaźni pomiędzy wami, to w tym momencie śmierć jest pokonana, nastąpiło zmartwychwstanie. Parę dni temu spotkałem kobietę. Ona mi mówi, proszę księdza, tak świąt ja jeszcze nie przeżywała. Co się stało? W ten poniedziałek wielkanocny nagle mi przyszło do głowy. Wsiadłem do samochodu, pojechałem do teściowej. piętnaście lat ze sobą nie gadałyśmy. Przytuliłam teściową. Powiedziałem, przepraszam. Wybacz mi. Teściowa się rozpłakała. Ta wredna, stara baba się rozpłakała. Myśmy się przytuliły jak dwie siostry. Nastąpiło zmartwychwstanie naszej relacji. Ja was posyłam. To jest ten moment, w którym Bóg ci stawia twojego przyjaciela, kogoś obok ciebie, abyś mu życiem pokazał, że jest kochany.
Bo znakiem miłosierdzia Bożego jest konkretny człowiek, który kocha. Po to ma nas Bóg. Zobaczcie, co Chrystus mówi. Jeżeli przebaczycie ludziom grzechy, będą im przebaczone. To znaczy, że ludzie nie muszą wcale fizycznie chodzić do kościoła, żeby być ocaleni. Wystarczy, że mają Ciebie. Jeżeli Ciebie spotkają i, i Twoją miłość, Twoją przyjaźń, Twoje przebaczenie, to będą ocaleni. Chrystus to mówi, ryzykuje, mówi, komu odpuścicie, będzie odpuszczone, a komu zatrzymacie, temu będzie zatrzymane. Zobacz, jak wielką moc masz w sercu. I dlatego ten dzień być może, na który narzekasz, być może go Chrystus posłał. Być może posłał te wszystkie trudne rzeczywistości, w której jesteś, <clears throat> w których jesteś zanurzony. On to posłał. I zobacz, jeżeli sobie tak pomyślisz, to jak inaczej brzmi twoja choroba, jeżeli Chrystus ją posłał. Jak inaczej wygląda twój mąż, jeżeli Chrystus ci go posłał, żebyś go kochał. Jeżeli za tym wszystkim jest dobra ręka dobrego Boga. On, on tam jest. Tylko żeby to zobaczyć, to trzeba mieć Ducha Świętego. A jak mieć Ducha Świętego? Zobaczcie, Tomasz, jeden z tych dwunastu, nie był razem z nimi, kiedy, był, kiedy Chrystus przyszedł. On był poza wspólnotą Kościoła. On tam gdzieś załatwiał swoje sprawy, wałęsał się. Nie wiem, może kasę robił, nie wiem, co on tam robił. Gdzieś biegał. Oni byli w jedności, oni byli Kościołem, a on poza. I dlatego zobaczcie, jak on przychodzi do nich, oni się cieszą. Widzieliśmy Chrystusa, słuchaj, jest, jest wspaniale. A on sfrustrowany, pełen gniewu, bo on jest wpatrzony w zło, wpatrzony w cierpienie. On cały czas wpatruje się w porażkę. Jeżeli nie masz Ducha Zmartwychwstałego, to patrzysz na swojego męża i stwierdzasz, porażka. Jeżeli nie masz Ducha Zmartwychwstałego, to patrzysz na swoją żonę, dzieci, księdza, mówisz, Jezus Maria. No bo jesteś wpatrzony w zło. Dlatego tam, gdzie jest wspólnota Kościoła, tam, gdzie jest jedność, tam przychodzi Chrystus zmartwychwstały. I my potrzebujemy Kościoła. Rozumiesz? Potrzebujemy słuchać tego słowa, żeby Bóg mógł przekierować mój wzrok ze zła na zwycięstwo. Wtedy przyjdzie Duch Święty.
Chrystus chce ciebie posyłać. On mówi tak, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was. Co to znaczy? W jaki sposób Ojciec posłał Chrystusa? Najpierw było wydarzenie Betlejem. Rodzi się małe dziecko i nie widać, że to Bóg. Czyli oskubał go z jego bóstwa. Od tego zaczął. Zobaczcie, to się dzieje z nami. Jak ciebie ktoś rani, jak ciebie ktoś okrada, albo jak twoje dzieci, twoje wnuki zaczynają wyprawiać rzeczy, na których ty nie masz wpływu, mówisz, o, jak się wymyka ci coś spod kontroli. Nagle jesteś bezsilny, jesteś słaby. Nagle wtedy czujesz, że nie jesteś Bogiem. I mówimy, zło się dzieje, a tu wręcz przeciwnie. Oto Bóg ciebie właśnie oskubał z twojego bóstwa. Nie czujesz, że jesteś Bogiem. Świetnie. Właśnie o to chodzi. Bo wtedy masz okazję kochać. I co potem Ojciec zrobił z Chrystusem? Na krzyż. Co tam jest fajnego? Co tam jest przyjemnego? Co tam jest cudownego? Nic. I krzyż był po to, żeby Chrystus mógł wyciągnąć swoje ręce i objawić moc miłości. On pozwolił się przybić, storturować, <clears throat> żeby nikogo nie ocenić. W tym stanie nikogo nie ocenił, nie oskarżył, nikomu w twarz nie splunął. I ludzie zobaczyli miłość. Więc jeżeli ciebie spotykają czasami trudne rzeczy, te rzeczy, na które narzekasz co rano, to być może robi to Bóg, abyś mógł okazać miłość w tych właśnie rzeczywistościach, w tych faktach. Abyś mógł okazać miłość, bo Bóg ma ciebie, żeby okazać miłosierdzie nad tym światem. Święta Faustyna powiedziała, że, że z Polski wyjdzie ta iskra miłosierdzia. I ludzie zaczynali sobie świeczki odpalać jeden od drugiego. Chyba, chyba jej nie o to chodziło. Być może ta iskra miłosierdzia, ja nie wiem, być może. To jest Kościół, to jesteśmy my, ja i ty, który idziemy do naszych nieprzyjaciół, którzy dzwonimy do tych, którzy nas zranili, którzy idziemy do, do ludzi, którzy gdzieś tam są samotni i dajemy to coś ciepłego. I świat uwierzy, zobaczy, że śmierci nie ma. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, proś Ducha Świętego, żeby cię przyprowadził. Wołaj do Ducha Świętego, niech się narodzi taka miłość, takie miłosierdzie w moim sercu. Amen.